Pan Karol Nawrocki jest poważnym już politykiem, to będzie dotrzymywał słów, a z jego słów wypowiadało, że będzie wetował wszystkie progresywne ustawy, chociażby ustawy naprawiające wymiar sprawiedliwości. Ale jak sobie wyobrażam to, co teraz będzie, to brakuje mi słów.
Do tego zmierzam.
126, panie prezydencie Karolu Nawrocki. Mówię to w sposób odpowiedzialny, proszę dokładnie przeczytać.
Niektórym obiektywnym dziennikarzom i dziennikarkom zaczyna już trochę siadać na łeb po tych wszystkich przegranych. I to tak mocno. Dzisiaj zobaczymy, jak radzi sobie nasza ulubiona arcykapłanka propagandy po klęsce jej bohatera w tych wyborach, czyli Rafała Trzaskowskiego. Od razu wam powiem, że nie jest z nią dobrze, ale to samo można powiedzieć o gościach, których zaczęła do siebie zapraszać. Ponieważ był u niej niedawno Ryszard Kalisz, który jest żywym dowodem na to, że można wieść życie mając BMI proporcjonalne do tego, ile kosztował kibel Trzaskowskiego w Warszawie. Ale zanim przejdziemy dalej, przypominam wam, że jesteście na kanale A to Ciekawe, więc koniecznie zostawcie lajka i suba, inaczej Ryszard Kalisz przyjdzie do waszego domu i wpierdzieli wam zawartość lodówki. Zachęceni? No to bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Ja mam wrażenie, że sztab Rafała Trzaskowskiego nie przeżywa jego porażki tak mocno, jak ci wszyscy obiektywni dziennikarze w mediach. Spójrzcie na przykład na taką Wiolę Paprocką, czyli główną szefową sztabu Trzaskowskiego. Przejęła chyba kolejne wybory z rzędu, a jaka jest jej reakcja? No cóż, daliśmy z siebie wszystko, ale nie wyszło. Ale najbardziej żenujące były komentarze od uśmiechniętych pod tym X-em. Nawet Żukowska zaczęła pisać: niech się pani nie przejmuje, daliście z siebie wszystko. No zaraz mnie poje. Może jeszcze dajcie jej nagrodę pocieszenia. W jakim kraju my w ogóle żyjemy? Przecież to jest jakaś skrajna głupota. Trzaskowski przegrał wybory z kandydatem, który rok temu był jeszcze nikomu nieznany. A oni, zamiast wyciągnąć jakieś wnioski, będą się teraz poklepywać po plecach i obwiniać wyborców za to, że są za głupi i nie dostrzegli świetności i geniuszu Rafałka z Warszawy. Właśnie dlatego ludzie was nienawidzą, bo jesteście odklejonymi, zadufanymi w sobie bucami, którzy oczekują, że wszyscy będą wokół was skakać i bić ukłony. W niedzielę zderzyliście się ze ścianą, ale jak widać, to was nie zatrzymuje i dalej bierzecie jeszcze większy rozbieg, by mocniej w nią pierdolnąć. Szczególnie było to widać, kiedy Ryszard Kalisz postanowił się wturlać do TVP na wywiad z Dorotą Wysocką-Schnepf. Od razu zaczęła się klasyka, czyli płakanie o konstytucję, demokrację i narzekanie, że teraz Tusk będzie musiał się użerać z tym złym Nawrockim.
Ale jak sobie wyobrażam to, co teraz będzie, to brakuje mi słów.
Do tego zmierzam. No właśnie, do tego zmierzam. Jak pan sobie wyobraża współpracę gabinetu Donalda Tuska z prezydentem Karolem Nawrockim?
Wszystko zależy od ludzi. Wszystko zależy od ludzi. Ja tylko przypominam, że pan prezydent właśnie będzie składał ślubowanie Przed Zgromadzeniem Narodowym, w którym zobowiąże się do działania na rzecz obywateli i Rzeczpospolitej Polskiej.
Jak możecie zobaczyć, był to bardzo poważny wywiad, na którym już od samego początku ta dwójka głowiła się nad tym, jakby się tu dorwać do Karola Nawrockiego, jak już zostanie prezydentem. Kiedy stwierdzili, że legalnie nie mają się do niego o co przyczepić, to stwierdzili, że zaczną grozić jego żonie.
A co z małżonką pana prezydenta? Czy ją też chroni immunitet w takiej sytuacji?
Nie.
Dlatego, że oboje podpisywali tę umowę w areszcie śledczym.
Immunitet nie obejmuje pani małżonki. To jest zresztą bardzo ciekawe de lege ferenda, czyli na przyszłość. My w ogóle nie mamy unormowań dotyczących małżonki pana prezydenta. Nie mamy unormowań dotyczących wynagrodzenia, biura dla małżonki pana prezydenta. Te rzeczy były robione dosyć zwyczajowo.
Bardzo ciekawe spostrzeżenie, panie Kalisz. Takie pytanie mam do pana. Czy immunitet obejmowałby również pana małżonkę, która jest oskarżana o jazdę po pijaku samochodem? To jest wręcz żałosne, jak bardzo odklejeni są ci ludzie od rzeczywistości, że nie potrafią zrozumieć tego, że Karol Nawrocki zostanie prezydentem nie dlatego, że ludzie go jakoś specjalnie pokochali, ale dlatego, że zwyczajnie nie chcieli widzieć Rafała Trzaskowskiego u władzy. Minęło ledwie półtora roku i byliście przez ten czas zdolni do tego, by zrazić do siebie i swoich rządów większość społeczeństwa. Muszę wam przyznać, że jest to wyczyn. Ale wiecie co? Ryszard Kalisz jest definicją słowa wyczyn. Zobaczcie tylko, jak przez przypadek dokonał pięknego samozaorania na żywo. Pani Wysocka Schnepf razem z panem Kaliszem głowili się i głowili, myśląc nad tym, co teraz, jak ma funkcjonować rząd po tym, jak Karol Nawrocki zostanie prezydentem. Ja wam odpowiem, że pewnie tak samo jak funkcjonował z Dudą. Ryszard Kalisz próbował zabłysnąć, mówiąc, że jeżeli Nawrocki jest poważnym politykiem, to będzie wypełniał swoje obietnice wyborcze i będzie wetował ustawy rządu.
Od nas zależy, od naszej postawy też, każdego obywatela, jak będzie się kształtowała polska polityka.
Być może, ale też w dużej mierze od tego, jak będzie postępował prezydent, będzie się kształtowało to, czy rząd będzie w stanie swoje ustawy wprowadzać w życie.
No nie będzie w stanie, no.
No właśnie.
Możemy to dzisiaj powiedzieć, dlatego że jeżeli pan Karol Nawrocki jest poważnym już politykiem, to będzie dotrzymywał słów, a z jego słów wypowiadało, że będzie wetował wszystkie progresywne ustawy, chociażby ustawy naprawiające wymiar sprawiedliwości.
Czyli nie będzie. I to są jedne z tych podstawowych. I teraz tak, po pierwsze słyszymy zapowiedź pana premiera, że ma plan awaryjny.
No właśnie.
Czy pan widzi, jak może wyglądać taki plan awaryjny, który na to pozwoli?
Ja się nad tym nie zastanawiam, pani redaktor. Naprawdę jestem teraz w Państwowej Komisji Wyborczej. Nie chcę dokonywać ocen politycznych, ja powiem tylko jedno. Nie jest w interesie obywateli to, co jest dzisiaj.
To jak w takim razie mam oceniać Donalda Tuska, który nie wypełnił praktycznie żadnej ze swoich obietnic? Poza tym nie martwiłbym się na pana miejscu o wetowanie ustaw przez Nawrockiego.
Ale jak już wspomniałam o jednym wybitnym umyśle w tym wywiadzie, to przejdźmy do drugiego. Pani Wysocka-Schnepf również zabłysnęła w momencie, kiedy zdiagnozowała przyczynę zwycięstwa Nawrockiego, tłumacząc, że ludziom można wmówić wszystko.
Zielony Ład, który PiS-owi udało się przykleić skutecznie do Koalicji Obywatelskiej czy do koalicji 15 października szerzej, mimo że był to Zielony Ład komisarza i rządu PiS-u w ogóle. Więc wszystko można ludziom wmówić.
Pani redaktor, no ja...
Myślę, że pani jest ostatnią osobą, która powinna ostrzegać, że ludziom można wmówić wszystko. Racja, rząd Mateusza Morawieckiego zaakceptował Zielony Ład, co było błędem, ale jakoś nie słyszałam, by Koalicja Obywatelska jakoś specjalnie wtedy protestowała. Poza tym, według Rafała Trzaskowskiego, Zielony Ład już nie istnieje, więc o czym mowa? Chyba nie chce mi pani powiedzieć, że Rafał Trzaskowski mnie okłamał. Na sam koniec Ryszard Kalisz wystosował jakże poważną prośbę do prezydenta elekta.
Ale tak naprawdę to prezydent ma w 126 artykule swoje kompetencje. Dba o przestrzeganie konstytucji. 126, panie prezydencie Karolu Nawrocki. Mówię to w sposób odpowiedzialny. Proszę dokładnie przeczytać.
I tu musimy postawić kropkę już.
Naprawdę?
Tak naprawdę,
A ja myślałem, że jeszcze go zacytuję.
panie mecenasie, <laughs> musimy, Justyna Dobrosz-Oracz już czeka.
Dobrze.
No jak Dobrosz idzie, to faktycznie trzeba uciekać. Przestrzeganie konstytucji w myśl liberalnych elit polega na tym, że kiedy prezydent podpisuje coś, co się nie podoba Tuskowi, to łamie prawo, a jak nie, to je przestrzega. Mam nadzieję, że to już zrozumieliście. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu, co chcielibyście przekazać pani Schnepf. Ona na pewno potrzebuje teraz pocieszenia, dlatego piszcie komentarze. Jak już je napiszecie, to koniecznie zostawcie lajka i suba. Byliście na kanale A to Ciekawe, ja tymczasem lecę zrobić sobie kawę, bo wstałam dzisiaj lewą nogą. Już się z wami niestety żegnam, ale nie martwcie się. Widzimy się niedługo.